Witam Was, widzowie, w podsumowaniu roku 2024. W tym oto materiale powiemy sobie, co udało mi się osiągnąć przez cały rok 2024. Więc zacznijmy. Więc tak, w tym roku wszedłem na dosyć dużo subskrypcji na plus, tym bardziej od października do listopada. Zaczęło mi przybywać bardzo dużo subskrypcji na kanał i Wam za to bardzo dziękuję, bo bez Was prawdopodobnie tego by tu nie było w tego filmu. Dzięki Wam zacząłem też również tworzyć nowe, tak zwane przez YouTube shorty. I na tym właśnie się wybiłem. Mam nadzieję, że shorty Wam się dosyć podobały, bo niektóre z okazji już nowego roku zostały usunięte. Więc no co? Myśl, dlaczego przestałem teraz ich akurat produkcją? Kiedyś na to odpowiem. I teraz tak. Mam nadzieję, że rok 2024 Wam się podobał na moim kanale. Okej. Czasami są dłuższe przerwy, których po prostu może nie możecie wytrzymać, ale po prostu wtedy nie mam co nagrywać. Czuję taką pustkę, że nie mogę nic zrobić, że nie mam pomysłu na nic. Więc po prostu, no, mam przerwę. Potem wracam po kilku miesiącach, czy tam po kilku tygodniach z jakimś pomysłem nowym i go realizuję. Że docenicie to, co próbuję dla Was zrobić. Bo mam nadzieję, że mi to dobrze wychodzi. Najbardziej żałuję projektu bluecraft.pl. Niestety, ale został on utracony. Niestety nie mogę Wam jeszcze za bardzo tego powiedzieć, co się z nim stało. Więc mam nadzieję, że docenicie to, że to nie jest moja wina. No i bardzo mi też tego brakuje niestety. Więc mam nadzieję, że rok 2024 Wam naprawdę się podobał na moim kanale. Zostały i społeczność otworzona, i shorty robione być zaczęły. Więc mam nadzieję, że Wam się to podobało. Bo ten rok dla mnie to było naprawdę dużo. I jeszcze raz dziękuję Wam za to wszystko.